Katarzyna Miś z Zespołu Szkół Ekonomicznych w Lesznie oraz Dominika Piotrowska z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego to zwyciężczynie konkursu Cudze chwalicie, swego nie znacie. Wręczenie nagród odbyło się dziś w Muzeum Okręgowym. To właśnie Muzeum Okręgowe w Lesznie wraz z pierwszym Liceum Ogólnokształcącym od dwunastu lat organizują konkurs pod nazwą Cudze chwalicie, swego nie znacie.
Należały do wesela Najczęściej przed południem, dziesiąta lub jedenasta.
W tym roku dodano do niego podtytuł Dawnych wspomnień czar. Skupiono się na tradycjach rodzinnych, a konkretnie na ważnych uroczystościach.
Takie jak wino, piwo i naczynia, w których trzeba było pewien się przed wilkami.
Na tegoroczną edycję konkursu wpłynęło trzynaście prac, dwanaście pisemnych i jedna prezentacja multimedialna.
Wtedy było to realne. Oczywiście kapłonów, coś karczmy, sprzedało.
Co podkreślali organizatorzy, były na bardzo wysokim poziomie.
Natomiast były
Jury w składzie Małgorzata Gniazdowska, Dorota Pietrowicz, Bożena Stoczczak i Kamila Szymańska zdecydowało o przyznaniu dwóch pierwszych miejsc.
zaznaczano w, w ustawie miejskiej, że śluby są tylko we wtorki o godzinie dziesiątej. Jeżeli para się po przedpołudniowym ślubie kończyło się około dwudziestej.
Zdaniem oceniających najlepsze prace przygotowały Dominika Piotrowska z pierwszego liceum w Lesznie oraz Katarzyna Miś z Zespołu Szkół Ekonomicznych. Ta druga mówiła o tradycjach weselnych po drugiej wojnie światowej. Swą pracę wzbogaciła między innymi zdjęciami ze ślubu przodków.
Zdjęcie to zostało wykonane trzeciego czerwca, wtedy właśnie odbył się ich ślub kościelny, natomiast ślub cywilny odbył się dzień wcześniej, bo tak kiedyś była, taka była kiedyś tradycja, że śluby cywilne najczęściej odbywały się dzień przed. Ślub cywilny odbył się w Urzędzie Stanu Cywilnego w Wijewie, skąd pochodzę.
Drugie miejsce zdobyła Eliza Kowańda z pierwszego L O, a trzecie Aneta Wasyniak z Zespołu Szkół Ekonomicznych.
Wyróżnienia. Nie zapomniałam.